W piątek, 10 listopada, odbył się IV Bieg Niepodległości w gminie Pniewy. Start i meta miały miejsce na terenie publicznej szkoły podstawowej imienia ojca Kazimierza Wyszyńskiego w Jeziorze. Uczestnicy mieli dwie trasy do wyboru: odcinek 2,5 lub 5-kilometrowy.
To już czwarta edycja, to już taka nasza pniewska tradycja. Tym biegiem czcimy pamięć o dniu odzyskania niepodległości przez Polskę w 1918 roku, więc mamy 105. rocznicę odzyskania niepodległości po 123 latach zaborów. Przekrój wiekowy zawodników jest, że tak powiem, pełen, natomiast przeważa młodzież, młodzież z naszych szkół, młodzież ze szkół średnich, ale są też osoby przyjezdne, z czego bardzo się cieszymy.
Rekrutację otworzyliśmy na początku października. Zgłosiło się na dzień dzisiejszy 125 uczestników. W tym roku świętujemy 105. rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę. Chcemy zaangażować przede wszystkim młodzież do aktywnego obchodzenia tego święta, żeby nie kojarzyło się tylko z jakąś stagnacją, ale żeby było radosnym przede wszystkim wydarzeniem, tak? Żeby kojarzyło się dzieciom z tym, że można to też obchodzić wspólnie z rodzicami. Mamy wiele rodzin, które się zapisały wspólnie do uczestnictwa w biegu, także to też jest bardzo pozytywne dla nas zjawisko.
Bieg Niepodległości to nie tylko jeden ze sposobów upamiętnienia święta niepodległości, ale również promocja zdrowego trybu życia.
Biegnę w biegu, ponieważ uprawiam sport i sprawia mi to wielką przyjemność. I myślę, że ten bieg nie jest przede wszystkim, aby wygrać, czy żebym była lepsza, tylko żeby biec po prostu dla przyjemności.
Uważam, że trzeba promować bieganie jako sport. Ja sama biegam też bardzo długie dystanse, półmaratony. Uważam, że jest to bardzo zdrowe, jest to najprostszy sport, jaki można uprawiać. Wystarczy wyjść, biec. Można zacząć od chodzenia, także jak najbardziej zachęcam.
Jestem tu kolejny raz. Kolejny raz udało mi się zwyciężyć.
Uczestnicy mieli do pokonania trasę drogą leśną, gruntową i asfaltową.
Nie było wcale łatwo, bo najpierw było pod górkę, potem z górki, ale wiadomo, trochę siły się straciło. Jestem bardzo z siebie dumna.
Gratuluję wszystkim zawodnikom, którzy zdobyli medale, ale jeszcze bardziej gratuluję wszystkim, którzy pobiegli, którzy w ten sposób uczcili naszych bohaterów i zapraszam już dzisiaj na kolejny bieg, bieg Tropem Wilczym, gdzie czcimy pamięć o żołnierzach wyklętych 1 marca o północy w gminie Pniewy. Wszystkich serdecznie zapraszam.
Na wszystkich uczestników biegu czekały pamiątkowe medale.